Instalacja i konfiguracja programu. Po uruchomieniu programu instalacyjnego aplikacji Ksefcio na ekranie pojawi się okno standardowego instalatora. Po zapoznaniu się z komunikatami przechodzimy do następnego etapu, naciskając przycisk Dalej. W następnym etapie określamy folder, w którym ma być zainstalowany program. Domyślnym miejscem instalacji jest podfolder Ksefcio w folderze Hogart na dysku C. Naciskając przycisk Przeglądaj, możemy wskazać inną lokalizację. Jeżeli nie ma istotnego powodu, aplikacja powinna zostać zainstalowana w folderze domyślnym. Dokumentacja i szkolenia będą odnosiły się do ustawień zaproponowanych przez instalator. Po wybraniu lokalizacji naciskamy przycisk Dalej. W kolejnym etapie wybieramy, czy chcemy, żeby nasz program miał skróty do jego uruchamiania na pulpicie. Wybieramy, jakie ustawienia preferujemy i naciskamy przycisk Dalej. Na końcu wyświetla się podsumowanie naszych wyborów. Jeżeli je akceptujemy, naciskamy przycisk Instaluj. Jeśli nie, to przyciskiem Wstecz możemy powrócić do poprzednich ekranów w celu modyfikacji wcześniejszych ustawień. Po naciśnięciu przycisku Instaluj rozpocznie się proces instalacji. Po jego zakończeniu pojawi się komunikat: Zakończono instalację aplikacji Ksefcio. Okno zamykamy, naciskając przycisk Zakończ. Po uruchomieniu program Ksefcio zapyta o login i hasło. W polu login pozostawiamy system, a hasło znajduje się w pliku instrukcji instalacji dostarczonej razem z programem. Aby uprościć proces konfiguracji Ksefcia, większość ustawień jest predefiniowanych, a kreator konfiguracji zawiera ustawienia tylko niezbędnych parametrów potrzebnych do spersonalizowania instalacji dla konkretnego użytkownika. Oczywiście możliwa jest późniejsza ingerencja w ustawienia programu Ksefcio poprzez interfejs aplikacji. Można także zmienić parametry, które w pierwotnym procesie konfiguracji były pominięte. Przy pierwszym uruchomieniu programu Ksefcio pojawi się okno Ksefcio podstawowa konfiguracja. Na górze okna mamy wyróżnione sześć etapów konfiguracji. Poniżej, na dolnej belce, znajdują się przyciski nawigacyjne pozwalające na swobodne przemieszczanie się pomiędzy kolejnymi etapami konfiguracji. Przycisk Zapisz będzie dostępny w ostatnim etapie konfiguracji. Zapisuje ustawione parametry i otwiera główne okno programu Ksefcio. W etapie Podmiot uzupełniamy pola edycyjne na formatce zgodnie z danymi naszego podmiotu.
Dane te będą potrzebne do identyfikacji podmiotu wystawiającego i pobierającego faktury z Krajowego Systemu e-Faktur Ministerstwa Finansów. Po uzupełnieniu i sprawdzeniu poprawności danych naciskamy myszką przycisk Następny. Konfigurator przechodzi do drugiego etapu – foldery. Zauważmy, że konfigurator proponuje domyślne lokalizacje dla folderów plików źródłowych oraz dla zapisu faktur sprzedaży i zakupów, które zostały ustalone i utworzone w czasie instalacji. Proponujemy na tym etapie zaakceptować ustawienia domyślne. Dokumentacja i szkolenia będą odnosiły się do ustawień zaproponowanych przez konfigurator. Przypominam, że te ustawienia można będzie później zmienić z poziomu panelu administracyjnego programu Ksefcio. Akceptujemy ustawienia, naciskając przycisk Następny. Etap Token pozwala na konfigurację tokena do środowiska testowego Krajowego Systemu e-Faktur Ministerstwa Finansów. Do pola token należy wpisać czterdziestoznakowy ciąg wygenerowany przez Krajowy System e-Faktur Ministerstwa Finansów. W tym celu należy otworzyć w przeglądarce internetowej właściwą stronę. Dostęp do tej strony możemy uzyskać, klikając link do Krajowego Systemu e-Faktur znajdujący się w dolnej stronie okna. Aby dowiedzieć się, jak pobrać token ze strony Krajowego Systemu e-Faktur, proponujemy obejrzenie filmu instruktażowego, do którego link znajduje się poniżej poprzedniego. Po wpisaniu w pole token wygenerowanego ciągu znaków rozwijamy listę rola i ustawiamy dokładnie te role, jakie były przypisane do tokena podczas generowania na stronie Ministerstwa Finansów. Aby skonfigurować token do środowiska produkcyjnego, musimy wykonać to z poziomu interfejsu użytkownika programu Ksefcio. Dokładny opis czynności, jakie musimy wykonać, aby zmienić wersję testową programu Ksefcio na wersję produkcyjną, możemy zobaczyć na innym filmie instruktażowym Akademii Hogart. Po sprawdzeniu poprawności wprowadzonych danych naciskamy przycisk Następny. Kolejny etap to automatyzacja. W tym miejscu ustawimy, jak często Ksefcio będzie wysyłał faktury do Krajowego Systemu e-Faktur Ministerstwa Finansów oraz jak często będzie próbował pobrać z tego systemu faktury wystawione dla nas przez inne podmioty. Opcja Automatyzacja eksportu danych pozwala na uzupełnienie danych w fakturach o informacje nadane przez Krajowy System e-Faktur Ministerstwa Finansów.
W tym procesie tworzone są zbiorcze pliki w formacie Excel, w których zebrane są wszystkie faktury przetworzone przez Krajowy System e-Faktur Ministerstwa Finansów. Osobny plik dla faktur sprzedaży i osobny plik dla faktur zakupu. Plik zawiera wszystkie faktury za dany rok kalendarzowy, a nowe faktury są dopisywane do pliku przyrostowo co określony tutaj interwał czasowy. Na początku proponujemy pozostawić parametry zaproponowane przez konfigurator. Po nabyciu doświadczenia z pracą w systemie Ksef już świadomie będziemy mogli dopasować te czasy do naszych potrzeb. Istnieje także możliwość wyłączenia automatyki przetwarzania faktur. Wtedy wszystkie procesy będziemy musieli wyzwalać ręcznie z poziomu aplikacji. W dalszej części szkolenia jednak pokażemy, jak prosto obsługiwać system Ksef, gdy procesy są skonfigurowane do pracy automatycznej. Naciskamy przycisk Następny. Kolejnym etapem jest konfiguracja skrzynki poczty elektronicznej, z której Ksefcio będzie rozsyłał pocztę z powiadomieniami o procesach wykonywanych przez program oraz ewentualnych błędach w ich przetwarzaniu. Dzięki temu będziemy mogli szybko zareagować i poprawić dane na fakturze i przesłać ją ponownie. Konfiguracja skrzynki pozwala na ustalenie miejsca, z którego wysyłane będą wszelkie komunikaty poczty elektronicznej. Większość parametrów takich jak serwer S M T P, numer portu czy stosowane szyfrowanie S S L są udostępnione przez dostawcę usługi pocztowej. W oknie konfiguracji domyślne parametry są ustawione dla skrzynki pocztowej Gmail. Jeśli korzystamy z usług innego dostawcy, musimy te parametry zweryfikować. Dla prawidłowego skonfigurowania skrzynki musimy poprawnie wypełnić pola adres nadawcy, nazwa użytkownika i hasło. Dla skrzynki pocztowej Gmail hasło wygenerować można na stronie konfiguracji Google, do której link dostępny jest w dolnej części ekranu. Proces generowania hasła dla skrzynki pocztowej Gmail omówiony został w innym materiale szkoleniowym. Link do tego filmu znajduje się na tej samej formatce. Po wypełnieniu wszystkich pól możemy sprawdzić poprawność konfiguracji, naciskając przycisk Wyślij e-mail testowy. Po sprawdzeniu, czy na wskazany adres wpłynęła poczta ze skonfigurowanej skrzynki, możemy nacisnąć przycisk Następny.
Przechodzimy do etapu Notyfikacje. Sprawdzamy, czy ustawienia są zgodne z naszymi oczekiwaniami. Czy chcemy dostawiać powiadomienia o fakturach wysłanych, czy chcemy otrzymywać powiadomienia o fakturach zakupu wystawionych dla naszego podmiotu poprzez Krajowy System e-Faktur Ministerstwa Finansów przez inne podmioty. Ważną czynnością jest wpisanie adresu skrzynki poczty elektronicznej, na który te powiadomienia będą wysyłane. Po sprawdzeniu poprawności wpisanych danych i parametrów możemy jeszcze za pomocą przycisków poprzedni i następny przejrzeć wszystkie ustawienia lub od razu zakończyć działanie konfiguratora, naciskając przycisk Zapisz. Jeśli chcemy zrezygnować i nie zapisywać ustawień, wystarczy, że zamkniemy okno naciskając przycisk krzyżyka w prawym górnym rogu naszego kreatora konfiguracji. Po naciśnięciu przycisku Zapisz pojawi się pytanie, czy chcesz, żeby okno konfiguracji pojawiło się ponownie przy starcie aplikacji. Sugeruję, żeby na początek wybrać opcję tak. Jeśli uznamy, że konfiguracja już jest odpowiednia i odpowiada naszym preferencjom i program działa zgodnie z oczekiwaniem, to możemy wybrać opcję nie. Pamiętaj, że wszystkie opcje dostępne w oknie Ksefcio, podstawowa konfiguracja, są także dostępne z panelu Administracja programu Ksefcio i w każdej chwili można je zmienić. W tym celu wybieramy w programie Ksefcio opcję Administracja, System i kafelek Podstawowa konfiguracja. Pojawi się okno konfiguratora, w którym widzimy opcje, jakie mieliśmy dostępne w kreatorze konfiguracji, podzielone na te same grupy. Tu możemy dokonać korekt naszej konfiguracji. W oknie tym można dodatkowo wybrać rodzaj środowiska, testowe lub produkcyjne, do konfiguracji właściwego tokena. Wyglądy formatek poszczególnych opcji są identyczne z omówionymi w szkoleniu. Jedynie zawierające je okno nieco się różni. W tej części szkolenia nauczyliśmy się, jak skonfigurować program Ksefcio do podstawowej pracy. Taką konfigurację możemy prosto wykonać za pomocą konfiguratora, ale istnieje także możliwość konfiguracji lub zmiany parametrów konfiguracyjnych za pomocą opcji Administracja w programie Ksefcio.